Dzisiaj u mnie takie osobowości. Jest Piotrula.
Siema vlog.
Robimy grubaska nagrywkę. Jest grubasek. Grubasku, pokaż się ładnie wszystkim. Jest grubasek. Będzie pokazywał swoje jedzonko. Ja już swoje mam pogotowane, bo już dzisiaj jest ten dzień, czyli przygotowania się zaczęły, ale to wam później ponawijam. Na razie musimy tu dograć. My już jesteśmy po nagrywce. Słuchajcie, materiał oczywiście do obejrzenia na Sixpack TV. Materiał już będzie wrzucony, zanim ja wrzucę vloga, także fajnie. Ale powiem wam, że naprawdę mój grubcio robi bardzo duże postępy. Zresztą zobaczycie w materiale. A ja się zbieram na trening. Tak w ogóle polecam. Bardzo polecam. Byłem na filmie 1917. Jest to film, który dostał Złoty Glob w Polsce od 24 stycznia. On był wcześniej transmitowany w Stanach albo w Stanach i w Wielkiej Brytanii. Bez spoilerów, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo warto. Po takim dłuższym przemyśleniu myślę, że mogę... Po dłuższym przemyśleniu myślę. Śmiało mogę powiedzieć, że film zasługuje na notę 10 na 10. Według mnie genialne kino. Jakby nie chodzi już nawet o samą historię, która jest naprawdę ciekawa, ale też jakby od strony montażu, od tego, jak widz może się wczuć w rolę, jakby sam przeżywał tą historię, naprawdę no zajebisty film, polecam, żeby nie przedłużać. Zabieram Was teraz na trening. Crazyk. 80. Zerujemy wagę. Wypinamy Was ze statywu. Waga pokazuje 0. Zobaczymy, czy 40 walniemy. Ja pierdolę, 33. Coraz gorzej. Coraz gorzej, Jakub. No, teraz się zgadzam. Im dłużej nie piję, tym gorzej mi to wychodzi. Jaki z tego morał? Jako przerywnik do vloga powiem tylko, że wszystkie linki, o których mówię w materiale, znajdziecie w opisie do filmu. Czy to będzie kanał Gulczasa, czy to będzie podcast, czy to będzie cokolwiek innego, w opisie filmu. Dzisiaj bardzo dużo się dzieje. No ale czasem tak bywa. Podobno lepiej, żeby się działo, niż ma się nie dziać. Oczywiście jak się dużo dzieje, to jeszcze dzisiaj mi się skończył abonament parkingowy tutaj w strefie, więc musiałem podjechać na parking.
Jakbym chciał kupić pewnie na 7 godzin, jak tutaj pewnie będę siedział na strefie normalnie, to pewnie by to mnie teraz przy tych kosztach, które są, pewnie kosztowało jakieś 50 zł. Więc no nie mało, jak za jeden dzień stania. To już mandat stówę kosztuje, więc <laughs> porównywalnie. Więc dzisiaj jeszcze parking, jutro rano trzeba będzie to załatwić, co wcale też łatwe nie jest, bo papierów tyle trzeba. No ale mam nadzieję, że znowu się uda. Więc jutro to załatwiamy. Kurwa, ciężko trochę. Ciężko coś dzisiaj. Poprawione chyba. Co myśli trener Arek? Patrz takim kurwa, takim wzrokiem mówi. No dawaj, syn. Dawaj, to cię z bliska podjadę.
1,
Co trener powie o tej serii?
2,5 kilo zapasu.
2,5 kilo zapasu. No to mi się podoba. Szkoda, że nie 25, no ale trzeba zacząć. Dzisiejszy dzionek dobiega końca. Powiem wam, kory mam wysadzone dzisiaj po dzisiejszym dniu. Jeszcze teraz miałem konsultację.
Ale żeby było śmiesznie, to wam powiem tak, że przez 10 miesięcy parkowałem na strefie, skończyła mi się wczoraj, więc dzisiaj postanowiłem, że kupię sobie po prostu za kilka godzin opłacę parking prywatny, taki strzeżony, bo wychodzi trochę taniej niż strefa, tak? A strefa jest naprawdę droga w Krakowie teraz, a jutro jadę załatwiać tą strefę, więc jakby mówię, dobra, jeden dzień zapłacę to. <laughs> I kurwa, zostawiłem samochód na parkingu, który był do 18, ja chciałem go odebrać o 21. Ale powiedzmy, że udało mi się otworzyć bramę, bo parking nie jest zamykany i mam nadzieję, że podjadę tam jutro rano, zapłacę i że będzie spoko. A jak mnie zamkną, chociaż nie mają za co, to zrobimy jakieś donaty i opłacicie mi <laughs> papugę. <laughs> Będziemy nagrywać vlogi. Nie no, powiem wam, pojebany, zwariowany dzień. Jak mówiłem, że wczoraj był zwariowany dzień, tak dzisiaj też jest zwariowany dzień. Taki trochę tydzień odhaczania wszystkich rzeczy, które są do zrobienia. No ale może lepiej, że to mam do zrobienia teraz, a nie za 8 tygodni czy 9, jak być może już będę lekkim zombiakiem. Wczoraj zostawiłem <laughs> samochód na parkingu zamkniętym o godzinie 18. Byłem dzisiaj na tym parkingu. No jak to wiadomo, czasem w takiej budce pracuje jakaś osoba starsza i tak trochę na mnie popatrzył ten pan, jakbym co najmniej tam wyjebał bramę na tym parkingu, a jak grzecznie ją otworzyłem, zamknąłem, wszystko było ok. I mówi, musimy poczekać na szefa, musi sprawdzić monitoring. Mówię, no okej, nagrałem sobie filmik. Pamiętajcie, telefon służy nie tylko do nagrywania instastorek i jakichś tam fajnych selfiaków na Insta, ale też czasem można sobie coś udokumentować, więc sobie też nagrałem, że samochód to i to, bilecik i tak dalej, jakby mi coś nie daj Bóg zginęło. Przyjechał szef, mega zajebisty gość, nawet nie chciał nic patrzeć, mówi spoko, policzyłem panu za godzinę, nawet mnie nie policzyli za dobę, także mega zajebiście. No i dzisiaj też przed chwilą właśnie załatwiłem abonament mikroprzedsiębiorcy. Tyle, że stanąłem na samym końcu parkingu, a za niedługo mam personala, więc musiałem tam biec, pada deszcz, wrócić, ale udało się załatwić znowu na kilka dobrych miesięcy mam z głowy. Tyle, że podnieśli 2 razy cenę do góry, no ale trudno. I jeszcze fajnie, że nie ma po tym wszystkim takiego gorzkiego smaku, no każdemu się zdarzyło pewnie zawalić coś, nie wiem, no ja zostawiłem ten samochód na parkingu, no można powiedzieć, że teoretycznie moja wina, że go zostawiłem, no nie sprawdziłem, ale dzięki temu, że ta sprawa została tak wyjaśniona, jak została, to nie mam takiego negatywnego teraz podejścia. Nie przejeżdżam koło tego parkingu i nie myślę sobie, kurwa, ten parking, na którym mi wjebali 300 mandatu, czy coś takiego, nie? Także dzisiaj znowu trafiłem na fajną panią, można powiedzieć w urzędzie przy załatwianiu tych papierów, więc jest początek dnia. Prawdopodobnie gdyby się coś tam nie udało, gdyby, nie wiem, jakoś bym został potraktowany chujowo, to pewnie by to miało wpływ na ten dzień, więc kurde, to naprawdę ma znaczenie, jak się z ludźmi obchodzimy, więc myślę, że takie... No rzadko na YouTubie o takich rzeczach słyszymy, <laughs> ale kurwa, bądźcie dobrzy dla innych, to może sami też będziecie dobrze potraktowani. Takie niby proste.
Dzisiaj z rana szybkie zakupy, jakiś tam zapas pieczywa na tosty, jakiś sosik słodki chili. Aktualnie myślę, że w weekend, jeszcze w tym odcinku, ale w weekend siądę na spokojnie i Wam powiem mniej więcej, jakie są zmiany u mnie teraz w diecie. Jak wygląda trening, może nie będę Wam przedstawiał całego treningu i też powiem dlaczego. No a co, a dzisiaj były szybkie zakupy, po prostu Biedra klasycznie, jakieś paróweczki z kurczaka, pieczywo, tak jak mówię, pieczywo na tosty, jakieś tam do jajecznicy, makaron, jakieś warzywa, mrożonki, oczywiście Pepsi. I na początku redu ja zazwyczaj mam taką strategię, że jakby im wyższy poziom tej tkanki tłuszczowej, to, czyli powiedzmy ten poziom wyjściowy, to wiadomo, że tego głodu się aż tak bardzo nie odczuwa, człowiek jest trochę pojedzony tymi wcześniejszymi tygodniami, więc ja sobie po prostu jem normalnie, tylko jem to, na co mam ochotę, nie robię żadnych ograniczeń, tylko po prostu wszystko musi się zgadzać w makro, tak? Jeżeli mam ochotę na, nie wiem, no szybkie lokowanie czekoladowego wafera, to go otwieram i jem. Jeżeli mam ochotę na jakąś gotową pizzę z Biedronki, którą czasem widywaliście u mnie na Instastory, to ją jem, tylko po prostu wszystko się musi zgadzać w bilansie. Nie jestem osobą, która na redu ucina, nie je pieczywa, nie je makaronu, nie je tego, nie je tamtego, tylko no generalnie przychodzi mi to może nie tyle łatwo, co po prostu staram się zrobić to, no też nie po najmniejszej linii oporu, ale po prostu normalnie, żeby się jakoś bardzo psychicznie też nie rozhuśtać. Więc uważam, że jeżeli ktoś rozpoczyna redukcję, to też nie powinien od razu wchodzić w maksymalną skrajność, kupować makarony, koniak, bo mają 12 kalorii tam na pół kilograma, jeść je z warzywami, bo co będzie za 10 tygodni, co będziecie jeść za 10 tygodni? Same białka jaj, myślę, że bez sensu. Także wiadomo, że to też jest uzależnione od tego, na jakim rodzaju diety jesteście, będziecie, co będziecie robić, czy jakby no dieta to jest w ogóle też skomplikowany temat. I prosty, i skomplikowany, bo prosty wiadomo, że to są tylko liczby, które muszą się zgadzać. Skomplikowany u osób, które mają jakieś problemy z odżywianiem, mają jakieś problemy zdrowotne, no to już jakby proces się robi bardziej skomplikowany. No, Jakub, zjedzmy śniadanie może, bo idziemy na trening. A no i słuchajcie, jest w opisie do filmu link do Grubaska, jeżeli ktoś z Was nie oglądał, to zapraszam. No a nasz Grubasek otworzył kanał na YouTubie, także ma 66 subskrypcji dzisiaj. Mam nadzieję, że wejdziecie do niego i zasubskrybujecie, bo robi naprawdę fajne filmy, dopiero się rozkręca, ale montażowo i jeżeli ktoś się interesuje postprodukcją filmów, montażem, zdjęciami, to myślę, że znajdzie tam coś dla siebie w przyszłości. Bo tak jak mówię, Grubasek się rozpędza, także zróbcie mu jakiś hałas, dajcie mu chociaż trochę tych subskrypcji, bo naprawdę na nie zasługuje, nie zawiedziecie się, dzięki.
Dzisiaj mamy czwartek, dzisiaj przyjeżdża do mnie kumpel z pracy Tomek, który od jakiegoś czasu nagrywa podcasty. Zaproponował mi udział w takim podcaście. Dzisiaj porozmawiamy sobie, nazywa się to Around the Sport. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sporcie, porozmawiamy sobie o hipertrofii, porozmawiamy sobie o błędach początkujących, porozmawiamy sobie o tym, jakie książki warto przeczytać. Myślę, że pewnie to będzie trwało z godzinę czasu, więc na pewno link, tak jak mówiłem wcześniej, znajdziecie w opisie do filmu. Odsyłam, zapraszam. A kolejna bardzo ważna sprawa. Wspominałem w tym vlogu, że byliśmy na filmie 1917 i że jest genialny. I po obejrzeniu na Twitterze dostałem linka od Damiana. Profil nazywa się Entertainment Insider. Proszę bardzo. 11-minutowy materiał o tym, jak nagrywali ten film. Generalnie oni go nagrywali tym takim, to się nazywa one shot, że akcje trwają po kilkanaście minut. Nie chcę wam spoilować, bo wiem, że to chujowe. I polecam to obejrzeć dopiero po tym, jak obejrzycie film. A na film naprawdę polecam, żebyście się wybrali. Tomcio już jest u mnie, już się tutaj zamontował, zobaczcie. Nigdy nie brałem, nie, brałem raz udział w podcaście. Byłem w radiu raz. Z Krzywym, pamiętam, w radiu byliśmy, ale to no jeszcze na takich warunkach jeszcze nie pracowałem, tutaj zobaczcie.
Mikrofonik jest, wszystko jest.
Rzemieślniczy podcaścik.
No. Rzemieślniczy, tam może jeszcze Wilson coś powie, mój misiek, zobacz, w Biedronce go kupiłem. No, może jeszcze on coś powie, zobaczymy. 65 minut podcastu. Aż mi lekko zaschło w buzi, ale tak jak mówię, materiał będzie do odsłuchania, linki w opisie do filmu. Mam nadzieję, że w tym vlogu zdążymy to zrobić, wrzucić. A za niedługo ma wpaść do mnie Maciek. Dzisiaj dzień nietreningowy, więc troszkę luźniejszy. Już w miarę się poogarniałem dzisiaj, więc mam jakąś chwilę teraz, żeby go pierdolić w Fifę. Tym bardziej, że powiedziałem, że Brescia do końca FIFA 20 nie przegra z żadnym zespołem. I wczoraj dwukrotnie, raz wygrała, raz zremisowała z Dinamo Zagrzeb i raz przegrałem. I Maciek dzisiaj dzwoni do mnie i mówi: witam, tu z Zagrzebia dzwonimy. Ja mówię, co za chuj. Już nie pamięta, jak ostatnio 9-1 ze mną przegrał, jak grałem Monaco. No ale raz udało mu się wygrać 1-0 czy tam 4-3 i nagle jest kurwa kozakiem. Więc dzisiaj trzeba go ukrócić. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj w Juventini. Ja w Juventini, ale zobaczymy tutaj. Tfu, tą kurwę jebaną.
Home team lineup. 4-4-2, but a diamond shape is how he's gone, particularly during matches.
Nie, tutaj środkowy obrońca to on. Chłopem.
It may be that he's going to start with a diamond today.
Ale mu dołu.
Yeah, and I've seen this manager so often switch formation.
Nie może, nie może.
And he's flagged offside.
Co jest?
Flag offside.
Fredo Donnarumma.
Alfredo, kurwa, lepiej, lepiej. Oni jeszcze troszkę czują w nogach to.
It's a very good interception.
Tutaj nie ma takiej...
Surely!
Kurwa, dobij!
Ja pierdolę.
Tak!
Got their reward with an early opening goal here.
Bisoli się nie pierdoli!
O, strzelił?
No oczywiście!
Just a word on the goal scorer.
Ale kasztan.
You have to get there to get the chance.
Ale tutaj Donnarumma, a on to podawał. On...
And credit him for that.
Tak, tak, to było podanie.
Well, I think the keeper, you know, is entitled to ask why his defenders.
Tak, to było podanie. Tak, jest spokój. Tylko przy takich umiejętnościach to nas tylko spokój ratuje.
Well, the wide man can show his skills here. He might be through.
Ja!
An excellent
Musisz, musisz.
Is there and denying the opposition.
Looks to shoot.
Chyba twojego, twojego.
Kurwa, ten! Twój dostał na papę, kurwa.
Can really get at the opposition here. The defender really putting his body on the line to stop the cross.
Tak, tak, on tylko piłkę do przodu i nic nie potrafi, kurwa. Golki.
Purpose now. Made a quick interception. Daniele Dessena held off the defender with some good... He's one-on-one with the goalkeeper.
Dobi.
Goalkeeper can only look at
Ja pierdolę, dajżeż tej coli, bo nie mogę patrzeć na to.
Bisoli, Bisoli!
in front now.
Zachował się jak typowy trequartista. Jak typowa dziesiątka.
Can't be too critical of the keeper. He just needed some help from his defenders there.
Wywąchał, że ta piłka będzie się odbijała. Zaczekał na przedpolu. Szesnastka, proste podbicie. Ominął, nie na siłę. To też nie był typowo siłowy strzał.
Restarting at 2-0.
Jednak kącie mógł wejść.
Typowy trequartista.
Przecież to jest prawy, lewy obrońca.
Nie jest lewy obrońca, on gra na dziesiątce.
Dani Olmo.
Jak jest fałszywa dziewiątka, to on jest fałszywą dziesiątką u mnie.
Moro.
Tak, pokaż mu, jakie łokcie są twarde, kurwa, tutaj w Bresci.
Dani Olmo.
O, kurwa, żeśmy dał.
Oh, an important interception that. Getting the ball back and thinking attack straight away. Trying to find an opening on this counter-attack.
Dawaj, dawaj, kurwa, tam do końca, chłopie.
His teammates have recognised the potential to finish it off.
Uuu! Alfredo!
So off they go again, trying to make some sort of mark in a game that they're being dominated in.
Donnarumma! Tak, ale walczą, kurwa, to mi się podoba.
Get it back with an interception.
Balotelli też mówi. Wszyscy trenerzy w karierze mieli z nim problemy, wszyscy.
Moro
Mancini, kurwa, tu z piętkami grał. U mnie widzisz, jak on nawet w defensywie u mnie nawet pracuje.
saw the pass and dealt with it.
A, kurwa! Panie sędzio, patrzymy!
Róbcie swoje.
Róbcie swoje, panowie! Normalnie będziemy grać za siano, kurwa Maciek. Co myślicie o tym? Bo z Maćkiem szukamy pracy.
Well, we wonder if the second half's going to be like the first, one-sided.
No nie lgniemy się do ciężkiej pracy fizycznej takiej, kurwa, łopata ten. Moglibyśmy na przykład tak 3-4 meczyki dziennie zagrać na live'iku, jakimś streamiku tutaj. Dla Maćka, na Patronite'a.
Keep the ball at the moment.
Nie chcemy dużo. 100-200 tysięcy. Miesięcznie oczywiście. No i myślę, że umilalibyśmy komuś czas. Może jakiś szejk z Emiratów rzuci tutaj trochę monety.
Oh, he's got a chance now to get forward in this wide area.
To poprosimy jeszcze lepszy telewizor, bo ten to już kurwa ze 14 lat ma.
And out wide to good position as defender.
Tak, to było tutaj.
And that's when you need a defender to show his class, and he's done just that.
I Trenolada znowu. Tak, tu już kręci Trenolada.
Interception here.
Chodź do gry tu, do ciurcio ktoś. Tonali, ależ to jest rozciągnięcie gry. No fenomenalne zagranie, no co by tu dużo nie mówić.
With his skill, here's a chance to have a run at real opening now.
Podsumujmy to golem. Kurwa, panowie, no jak ja mam tutaj...
So close. That good delivery. Well, a millimetre away.
Wszystko było jak powinno. Wszystko było jak powinno w futbolu, w tej akcji. I to spierdoliliście.
Well, the signal's gone up for 2 minutes.